Drodzy przyjaciele, proszę, abyście zwrócili szczególną uwagę na dzisiejsze przesłanie od Matki Bożej. Ma ona dla nas cenny dar, sekret dotyczący rośliny i owocu, które mogą być naszym zbawieniem w obliczu nowych chorób. Słuchajcie uważnie, a potem odbędzie się moment medytacji i specjalna modlitwa za wasze zdrowie. Zdrowie jest kluczowe do dobrego życia. W chwilach, gdy wszystko wydaje się ponure, pamiętajcie, że istnieje wieczne światło, które nas prowadzi i chroni. To światło jest jak gwiazda poranna, jasna i delikatna, oświetlająca wszystko wokół. Jest to światło Maryi, które oświetla naszą drogę i otacza nas miłością. Przyjmijcie tę miłość, gdyż wzmacnia nas i daje nadzieję na lepsze życie. Nie oddalajcie się i nie zapomnijcie o tym spotkaniu z miłością, gdyż w niej tkwi prawdziwy sens życia. Maryja wzywa nas do siebie, ponieważ już dokonała wielkich cudów i nadal to czyni. Jako znak posłuszeństwa i jedności proszę, abyście napisali w komentarzach: Oświeć moje drogi, Matko. Tak jak ona nas błogosławi, powinniśmy błogosławić się nawzajem, szerząc miłość i dobroć, gdziekolwiek jesteśmy. Nie potrzebujemy wielkich gestów, wystarczą małe akty troski i zrozumienia. Niech Bóg nas zawsze błogosławi i chroni, moi drodzy przyjaciele. Obecnie, gdy ludzkość zmaga się ze swoimi cieniami, nadszedł czas na przebudzenie do nowej jutrzenki nadziei. Echo proroctw się spełnia, rezonując wołaniami tych, którzy zaniedbali prawdę i przekręcili jej istotę. To spotkanie, drodzy, jest wezwaniem do siły i czujności w środku burzy, która nawiedza świat. Przynoszę przesłanie, które jest zarówno ostrzeżeniem, jak i balsamem dla zaniepokojonych serc. Pojawia się nowa choroba, rzucająca cienie strachu i niepewności, ale nie rozpaczajcie, gdyż jestem tu, aby prowadzić was przez ciemności i przynieść światło uzdrowienia. To jest bitwa, którą ludzkość będzie musiała stoczyć, ale pamiętajcie, że wiara i mądrość Boża są naszymi najpotężniejszymi broniami. Tak jak dbamy o nasze ogrody, musimy dbać o nasze ciała i dusze, aby stawić czoła tej przeciwności. Teraz ujawniony jest sekret ukryty w owocach ziemi. Ananas ze swoimi leczniczymi właściwościami będzie naszym sojusznikiem w tej podróży. Dodajcie 3 plasterki tego owocu do herbaty z werbeny, a otrzymacie ochronny napój wzmacniający ciało i duszę przeciwko atakom tej nowej choroby. Razem jesteśmy silniejsi. Stawmy czoła temu wyzwaniu z odwagą i determinacją. Ważne jest, aby rozpoznać naturalne dary, które otrzymaliśmy od Stwórcy, aby pomóc nam w trudnych momentach. To jednak nie wystarcza. Konieczne jest utrzymywanie żywej wiary. Zapraszam Was do odkrycia na nowo radości z czytania Biblii i codziennej modlitwy.
W tym cyfrowym tomie znajdziecie modlitwy na każdą sytuację, zapewniające życie chronione przez boskość. Nie przegapcie tej szansy, kliknijcie w link zamieszczony w komentarzach i pobierzcie teraz. Obecnie stajemy w obliczu nowej, agresywnej choroby, która atakuje skórę i układ oddechowy. Aby z nią walczyć, istnieje proste rozwiązanie. 3 plasterki ananasa i liść werbeny zagotowane. Pijcie litr tej mieszanki przez kilka dni i nie zapominajcie o modlitwie. Gdy świat staje w obliczu konfliktów i duchowych pustek, módlmy się razem za ludzkość. Módlmy się za Meksyk, Ekwador, Kolumbię i wiele innych miejsc, które wołają o nadzieję. Przyjdźcie do mnie, dzieci, i przyjmijcie błogosławieństwa Najświętszego Serca. To jest wezwanie Jezusa Chrystusa. Jednoczcie się, módlcie się z sercem pełnym miłości i celu. Tylko w ten sposób będziemy naprawdę chronieni pod Jego boskim płaszczem. Drodzy bracia, duchowość jest istotną częścią naszego życia, głębokim połączeniem, które łączy nas z boskością i prowadzi przez ścieżki wiary i miłości. W tym rozległym duchowym wszechświecie wyróżnia się postać Matczyna, Maryja, Matka Jezusa. Z jej czułością i łaską obiecuje nam wielkie cuda przez swoje niebiańskie wstawiennictwo. Kontemplując jej historię posłuszeństwa woli Bożej, jesteśmy inspirowani do naśladowania jej kroków, szukając prawdziwego błogosławieństwa płynącego z czystej i szczerej miłości, którą naucza nas Jezus Chrystus. Nawet w trudnych i burzliwych czasach znajdujemy siłę i nadzieję w wierze. Jest niezbędne, abyśmy szukali mocy i schronienia w obecności Jezusa i Maryi, naszych niewyczerpanych źródeł miłości i uzdrowienia, naszych pewnych przewodników w trudnych chwilach. Kierując nasze prośby do Jezusa, w pełni ufamy Jego mocy i nieskończonemu współczuciu, szukając zarówno uzdrowienia duchowego, jak i fizycznego dla naszych cierpień. Panie, wiemy, że nasza wiara nie zawsze jest silna i mocna, dlatego prosimy Cię, abyś ją umacniał, abyśmy mogli stawić czoła trudnościom życia z odwagą i nadzieją. Uznajemy i dziękujemy za wszelką opiekę i ochronę, którą nam ofiarujesz. My, Twoje dzieci, w naszych ciałach i sercach, Panie, prosimy za wszystkich cierpiących z powodu chorób i trudności, błagając o miłosierdzie i ulgę w ich bólu. Niech te słowa wiary i nadziei odbijają się w naszych sercach, inspirując nas do życia każdego dnia z wdzięcznością, miłością i współczuciem. Niechaj nauki Jezusa i Maryi prowadzą nas, abyśmy promieniowali światłem i miłością na otaczający nas świat. Drodzy przyjaciele, to jest szczególny moment, kiedy zapraszam Was do wysłuchania z uwagą przesłania, które nasza ukochana Matka, Dziewica Maryja, nam przynosi.
Przynosi ona ze sobą ukryty skarb zawarty w owocu i roślinie, które mogą nam pomóc w obliczu nowych chorób. Proszę, poświęćcie chwilę, aby wysłuchać tej wiadomości, ponieważ po jej przekazaniu odbędzie się specjalna medytacja i modlitwa o nasze zdrowie. Wszyscy wiemy, jak ważne jest dbanie o zdrowie, aby cieszyć się pełnią życia. Pozwólcie, aby boska miłość, która nas otacza, przeniknęła wasze serca w tym momencie. Ofiaruję wam całe potrzebne światło, aby stawić czoła wyzwaniom, które pojawiają się na waszych ścieżkach. To światło, niczym jasna gwiazda poranna, oświetla nasze drogi i ogrzewa swoją delikatną jasnością. Kluczowe jest przyjęcie tej miłości i tego światła, gdyż to one podtrzymują owoc życia wiecznego w nas. Nie oddalajcie się, drodzy, gdyż widziałem wielkie cuda wynikające z posłuszeństwa. W geście jedności i duchowej wspólnoty zapraszam was do napisania w komentarzach: Oświeć moje drogi, Matko. Tak jak nieustannie was błogosławię, zachęcam was do błogosławienia siebie nawzajem. Nie potrzebujemy długich pożegnań, ale raczej zjednoczenia naszych serc w jednym celu, pełnym miłości i wiary. Z Bożym błogosławieństwem zapraszam was do głębokiej refleksji nad kluczowym momentem, w którym żyjemy. Gdy ludzkość zmaga się z cieniami swojej własnej okrutności, zbliżamy się do transcendentalnego przebudzenia, gdzie radość wypełni nasze serca, przynosząc spełnienie dawnych proroctw i echo wołań tych, którzy zaniedbali prawdę na rzecz iluzji. W tym spotkaniu dusz, drodzy, znajdźmy nie tylko siłę i mądrość, ale także współczucie i solidarność. Bądźmy dyskretni i uważni na każdy znak, aby wśród burzy i chaosu naszego ziemskiego istnienia mogliśmy wyłonić się jako latarnie nadziei, promieniujące światłem i miłością dla wszystkich, którzy nas spotykają. Wiedzcie, że nie jesteście sami, bo jestem tu, aby was prowadzić przez ciemności, trzymać wasze ręce i prowadzić do bezpiecznej przystani uzdrowienia i odkupienia. Moi przyjaciele, w tym kluczowym momencie naszych żyć zapraszam każdego z was do otwarcia nie tylko uszu, ale także serc i umysłów na przesłanie, które przekracza czas i przeciwności, z którymi się borykamy. Stoimy w obliczu ogromnych wyzwań, gdzie bitwa między światłem a ciemnością rozgrywa się przed naszymi oczami. Jednak nie jesteśmy bezradni. Przeciwnie, jesteśmy obdarzeni potężnymi broniami, wiarą i mądrością. Tak jak ogrodnik z troską pielęgnuje swoje rośliny, my również musimy karmić nasze ciała i dusze świętymi naukami, które przetrwały próbę wieków. W tym kontekście dzielę się z wami starożytną tajemnicą, wiedzą ukrytą w głębinach czasu. Ananas ze swoimi leczniczymi i wzmacniającymi właściwościami wyłania się jako potężny sprzymierzeniec w walce z chorobami nękającymi ludzkość. Wyobraźcie sobie, jak z szacunkiem dodajemy go do herbaty przygotowanej ze świętej rośliny zwanej dziewanną. Ten prosty gest nie tylko wzmacnia nasze ciała fizyczne, ale również odżywia nasze dusze, oferując ochronę przed podstępnymi atakami chorób zagrażających naszemu zdrowiu i dobrostanowi. Nie lekceważcie mocy i wielkości darów natury, które hojnie zostały nam przekazane przez Stwórcę. Każda roślina, owoc i korzeń jest przejawem boskiej miłości i miłosierdzia, powierzonej nam, aby nas prowadzić i chronić w najtrudniejszych momentach naszego życia. Pamiętajcie, że wiara jako uniwersalny klucz nie tylko otwiera wszystkie drzwi, ale także oświetla każdą ścieżkę, którą wybieramy w naszej wędrówce. Dlatego, moi przyjaciele, niech ta wiedza nie będzie tylko przelotną refleksją, ale stałym światłem w naszych sercach i umysłach. Niech nas inspirowała do troski nie tylko o siebie samych, ale także o siebie nawzajem, jednocząc nas w większym celu miłości, mądrości i współczucia. Niech każdy z nas, jako strażnik nadziei, promieniuje tym światłem na otaczający nas świat, przekształcając wyzwania w okazję do wzrostu i uzdrowienia. Dzięki temu możemy stać się agentami przemiany, wzmacniając się nawzajem, gdy stawiamy czoła wyzwaniom tej ery. Wiara jest portalem do boskości, kluczem, który otwiera bramy nieba. Zapraszam Was do podążania tą ścieżką. Znajdź duchowe ożywienie dzięki mojemu e-bookowi, w którym na nowo odkryjesz radość czytania Biblii i codziennej modlitwy. W jego stronach znajdziesz skarb modlitw i refleksji starannie opracowanych, aby odżywić Twoją duszę i wzmocnić Twoją więź z boskością. Pobierz go teraz, klikając na link w komentarzu poniżej. Nie zwlekaj z tym duchowym przebudzeniem, które na Ciebie czeka. Boska ochrona nie zna opóźnień ani odroczeń. Niech światło Najświętszej Maryi Panny oświetla Twoje kroki na tej drodze wiary i odkupienia. Niech tak będzie, umiłowani. Niech nasze modlitwy odbijają się echem po całym wszechświecie. Stajemy w obliczu nowego zagrożenia, złośliwej choroby, która szybko i gwałtownie atakuje skórę i płuca. Ale nie poddawajcie się. Mamy tarczę, ananasa i dziewannę. Dodajcie te naturalne skarby do swojej codziennej rutyny, aby się wzmocnić. Nigdy nie jest za dużo, by wzywać niebiosa. Duchowa walka stała się rzeczywistością, a pustka nas prześladuje. Módlmy się, bracia, za każdy zakątek świata, gdzie serca drżą ze strachu. Modlitwa szczera jest potężnym aktem miłości. Przyjdźcie, dzieci, pod schronienie Najświętszego Serca. Jezus wzywa nas do duchowej jedności, a Jego Matka, Najświętsza Maryja Panna, prowadzi nas z delikatnością i harmonią. Naśladujmy jej przykłady posłuszeństwa i miłości.
Niech każde błogosławieństwo, którym się dzielimy, będzie wyrazem miłości Chrystusa. Módlmy się razem z intencją i wiarą, bo to w ten sposób znajdujemy schronienie w sercu Boga. W czasach wyzwań, które sprawdzają naszą wytrwałość, jesteśmy wezwani do utrzymania niezachwianej wiary, uznając, że nasza prawdziwa siła pochodzi od Jezusa Chrystusa, naszego ukochanego Króla i naszej niebiańskiej Matki. Kluczowe jest nie tylko przyjmowanie ich nauk, ale także wcielanie ich dobroci i posłuszeństwa w każdej dziedzinie naszego codziennego życia, czerpiąc inspiracje z ich przykładów. Dziś pokornie zwracamy się do Ciebie, szukając specjalnego uzdrowienia dla wszystkich, którzy cierpią zarówno fizycznie, jak i duchowo. Udziel nam łaski doświadczenia Twojej miłującej i uzdrawiającej obecności w naszym życiu. Wyrażamy naszą głęboką wdzięczność za Twoją nieustanną opiekę i transformujące dzieła, które realizujesz w naszych sercach i ciałach. Równocześnie uznajemy znaczenie wstawiennictwa za tych, którzy zmagają się z chorobami i trudnościami. Prosimy o Twoje miłosierdzie, o miłosierny Boże, i o to, byś przyniósł pociechę i ulgę w ich najtrudniejszych chwilach. Niech nasza wiara będzie naszym światłem i wsparciem, prowadząc nas przez cienie i wzmacniając w obliczu wyzwań. W Tobie znajdujemy bezpieczne schronienie i wieczną nadzieję. Wyrażamy naszą wdzięczność i chwałę, uznając, że jesteś godzien wszelkiej czci i chwały za Twoją nieskończoną dobroć i bezwarunkową miłość. Teraz odmówmy modlitwę, która będzie bardzo ważna w obliczu wyzwań, które napotykamy. W czasach trudnych i niepewnych szukamy pocieszenia i boskiego przewodnictwa, które tylko nasza niebiańska Matka może zaoferować. Maryjo, Najświętsza Panno, Matko Jezusa Chrystusa, jesteś latarnią nadziei i miłości dla nas wszystkich. Twoja matczyna obecność i wstawiennictwo u Syna Bożego są pociechą wśród życiowych burz. O Najświętsza Maryjo, Królowo Niebios i Matko Miłosierdzia, w tej chwili trudności i niepokoju błagamy o Twoje potężne wstawiennictwo. Ty, która znałaś cierpienie niepewności i bólu, która pozostałaś niezachwiana w wierze w obliczu przeciwności, spójrz na nas, Twoje dzieci, które teraz stoją w obliczu tak trudnych czasów. Otocz nas swoim ochronnym płaszczem, o miłująca Matko. Prosimy Cię, abyś wstawiła się u swojego Syna, Jezusa Chrystusa, za wszystkich cierpiących na całym świecie. Niech Twoja modlitwa będzie jak balsam pokoju i nadziei dla tych, którzy zmagają się z chorobami, stratami, samotnością i rozpaczą. Naucz nas, o Najświętsza Maryjo, pełnego zaufania do woli Bożej, tak jak Ty czyniłaś w każdym momencie swojego ziemskiego życia.
Niechaj, tak jak Ty, przyjmujemy z pokorą i wiarą próby, które stają przed nami, wierząc, że Boża miłość nas podtrzymuje i prowadzi. Maryjo, Gwiazdo Poranna, niech Twoje światło świeci na nasze ciemne ścieżki, pokazując nam drogę pokoju i pojednania. Wzmocnij nas w wierze i miłości, abyśmy mogli być narzędziami pociechy i pomocy dla naszych braci i sióstr w potrzebie. Najświętsza Maryjo Panno, módl się za nami teraz i zawsze, abyśmy dzięki Twojemu potężnemu wstawiennictwu mogli doświadczyć duchowego i fizycznego uzdrowienia, którego tak bardzo potrzebujemy.